Witam wszystkich na moim kanale poświęconym mojej pasji, czyli John Deere'om. Dla tych, którzy mają sieczkarnię, będzie w drugiej części filmiku jakieś tam porady, zawsze porady sieczkarniowe, że tak powiem, odnośnie tam awarii, obsługi, a na początek jakieś tam inne rzeczy, pierdołki. Dzisiaj będą fajne rzeczy też właśnie dla tych, co mają sieczkarnię, ważne. A tak sobie przechodzę i tak chciałem wam powiedzieć, ostatnio dzieje się w tej naszej Polsce bardzo dużo. Sorry za jakość, nagrywam z telefonu, trzymam w ręce. Dobra, telefona miałem. Ostatnio się dzieje trochę tam w tym naszym kraju. Zimą straszą, prądu braknie, zimno będzie. Co to będzie, co to będzie? Co ja wam mogę powiedzieć, zwykły rolnik. Nie oglądajcie telewizji. To wam mogę powiedzieć. Będziecie zdrowsi, spokojniejsi i będzie wam ciepło w zimę. No, warto też się zabezpieczyć w jakieś alternatywne źródło prądu, typu agregat prądotwórczy. Bo naprawdę może by zabraknąć tego prądu, ale to dlatego, że ma go zabraknąć. Bo oni, musiałem mieć czapkę teraz foliową na głowie, bo oni tak chcą, żeby nam zabrakło. Wszystko to, co się dzieje, witam sąsiada, wszystko to, co się dzieje, to się dzieje, jest zaplanowane. Możecie mnie brać za foliarza albo za jakiegoś tam innego psychopatę, ale tak niestety jest i trzeba być tego świadomym. Jak ktoś jest świadomym, no to trzeba się tylko do tego przygotować w jakiś tam sposób. I przeżyjemy to. My rolnicy akurat jesteśmy na uprzywilejowanej sytuacji, bo produkujemy żywność, czy to zboże, czy to mięso, czy to mleko. A nawet w najgorszej sytuacji jakiejś tam biedy, nie biedy, czy tam wojny, nie daj Boże, no to zawsze jeść wszyscy muszą, nie? Gorzej będzie, jak wszyscy będą chcieli to do nas tam przyjść po to jedzenie. No ale to już tam dalsze, nie ma co się tym martwić do przodu. Także my produkujemy żywność. Może będzie gorzej, trochę ciężej. Lepiej to już było. O komunie to już mówiłem dawno, że wraca i już wróciła pełną parą. Bo już jest gospodarka sterowana ręcznie, kontrolowana. Ceny 2000 kW, 3000 kW. Jak jesteś taki, to będzie dobrze, jak taki, to źle. No, nie fajnie to jest, nie fajnie. No ale jakoś trzeba sobie radzić. No. Mówię, grunt to robić swoje, nie przejmować się tym i będzie dobrze.
Witam, pokażę wam coś. Nie wiem, czy wszyscy widzieli. Taka fajna naklejeczka. Nie wiem, jeszcze raz, taka laska fajna. Takie logo teraz będzie, taka naklejeczka. Tak to ostatnio pokazywałem komuś, jak odpala stary traktor. Jak odpala stary traktor i zobaczcie. Zapala od obrotu. Nawet nie kopci. Nie no, to jest ten mój pullingowy, nie? Dobra, nie będę wam się chwalił. Bo tu wczoraj pokazywałem kolegom właśnie, jak odpala. Byli w szoku, jak stary ciągnik 40-letni może odpalać. Od obrotu stary motor, zdechnięty już. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj nie o tym. Coś wam tutaj dzisiaj powiem o tych, znowu o tych sieczkarniach. Nie patrzcie na ten mój bajzel. Wiecie, dużo się tu dzieje. Dobra, już wiem, przypomniało mi się. Dużo mam telefonów, właśnie takich rzeczy. Coś tam zapycha się, to tam różne rzeczy. Dobra, i teraz tak. Ostatni temat taki dosyć częsty. No, regenerowałem gniotownik, robiłem gniotownik, wyciągałem gniotownik, założyłem i zapycha mi się za gniotownikiem. Jaka jest przyczyna zapychania za gniotownikiem? Przyczyna jest taka. Po pierwsze, jeżeli tu macie jakieś dziury przedarte, to już się będzie wam zapychać za gniotownikiem. Tu jest akurat tam w miarę to korytko ok. Jeżeli gniotownik zakładaliście i tutaj ta listwa zgarniająca, która jest przy walcu, będzie niżej niż te korytko, to będzie wam się zapychało. Musi być albo równo z tą blachą, albo wyżej. Wtedy będzie ok. I to jest tylko to. Paski będą wam się paliły wtedy, tutaj te podwójne, te dwa pojedyncze, albo tutaj te potrójne będą wam się paliły te paski wtedy. No jak się zapcha, no to będzie na siłę tam pchało i będą się paliły paski, tak? To jest to, zapychanie jest za. Przed gniotownikiem, no to przed gniotownikiem to mamy ustawienie dna bębna, czyli zaraz wam pokażę szybko. Dno bębna to pod bębnem mamy, tak, ustawienie tam góra-dół tej takiej blachy. Nie wiem, czy tu gdzieś mam, to pościągane mam te dna. No ale chodzi o te dno, które jest tu pod spodem, pod bębnem nożowym. Ustawiamy je tam na kilku śrubach. No tu wszędzie akurat nie pokażę wam, bo nie mam jak.
Ustawiamy je, żeby celowało w środek, sieczka leciała w środek walcy. Ta klapa tam na dole pod gniotownikiem, co się ją otwiera, telewizyjna, nie ma za bardzo znaczenia w ogóle, może być otwarta i będzie ciągnąć tą sieczkę. Nic nie będzie wypadało też tam. Ta klapa nie ma znaczenia, ona tylko jest tam, ma znaczenie, gdy macie źle ustawione dno bębna. Gdy macie za nisko ustawione dno bębna, to po tej klapie się sunie sieczka wtedy. A jeżeli macie ustawione to dobrze, to nie ma to znaczenia większego. Teraz ta główna awaria. Co jest, panie, nie włącza się bęben tnący. Więc tak. Pierwsze co, dobra, tu czujnika już nie ma. Tu jest taki czujniczek, dochodzi gruszka, tu jest zdemontowane to. Akumulator ciśnieniowy i tu jest taki czujnik z tej strony przychodzi. Sprawdzić trzeba ten czujnik. Ściągamy te kabelki, łączymy, watujemy, mostkujemy, jak tam nazwał, tak zwał. Mostkujemy te kabelki. Ruszy czy nie ruszy? Wtedy patrzymy. Nie ruszy. Aha, dobra. Jak ruszyło, no to macie walnięty ten czujnik. Z tym z watowaniem możecie trochę pokosić, ale jak najszybciej jest czujnik zamówić, bo wtedy wam bije ciśnienie cały czas maksymalne, otwarty jest zawór. Za długo nie można, to tam można tylko dokończyć kosić. Tutaj macie blok elektrozaworowy. Zaraz zobaczę, czy to widać. Widać, dobra. Blok elektrozaworowy 1 od włączania sprzęgła głównego. Tu macie przed tym blok redukujący ciśnienie. I teraz tak, tu idę na jakieś słoneczko, żeby lepiej było widać. Tamten zawór jeden, który wam pokazywałem, jest od redukcji ciśnienia. Może pokażę, gdzieś mam elektrozawory, to na wierzchu tam pokażę. Jest od redukcji ciśnienia, bo pompa daje tam jakieś 150 tam do 200 bar. Jak jest dobra. A to ma zredukować wam ciśnienie. Gdzie te elektrozawory są? No na przykład, ale ubrudzone to są akurat, dobre. Tu jakiś jest, to jest to. To jest. To jest to, o to jest tak, to jest, no ale jest coś kamerkę. To jest to, właśnie ten, o tym zaworze mówię. Jego się reguluje, można go wyregulować, ale lepiej tam nie grzebać. Ostatnio właśnie dzwonicie do mnie i to ulega awarii, u kilku osób uległo awarii. Jak to zrobić? Podłączacie tutaj, gdzie jest, no nie mam tych akumulatorków ciśnieniowych, ale tak jak tu jest taki mniejszy akumulator, też tu jest, wchodzi czujnik, tutaj wchodzi wąż. Odpinacie czujnik i albo odpinacie akumulator ciśnieniowy najlepiej, podłączacie zegar i podpinacie i sprawdzacie ciśnienie, włączacie główne sprzęgło i patrzycie, jakie jest ciśnienie. Ciśnienie pracy na sprzęgle powinno być 70 chyba, z tego co dobrze pamiętam, 73 do 85 bar.
Właśnie ten zawór redukuje do takiego ciśnienia, a czujnik ma za zadanie włączyć, otworzyć wam ten elektrozawór jeden, ten, otworzyć go w momencie, kiedy ciśnienie spada poniżej 73 bary i zamknąć dopływ oleju, gdy ciśnienie wzrośnie powyżej 85 bar. A ten zawór właśnie reguluje do 85 bar, powinien być ustawiony na sprzęgło, tak? Na ten tłok sprzęgła. Jeżeli macie, zawór się uszkodzi, ten, za małe ciśnienie jest, wtedy sprzęgło wam się ślizga, pali się wam to sprzęgło. Tłok, no po prostu tłok nie dopycha z odpowiednią siłą i się ślizg, jest poślizg tarcz, tych tarcz sprzęgła. No i wam się kończy sprzęgło szybko. Jak jest ciśnienie za duże, jak się ten zawór uszkodzi, jest za duże ciśnienie, to wywala wam uszczelniacze albo na złączu kątowym, albo na tłoku sprzęgła. Tłok sprzęgła to jest takie coś. O, takie coś. To jest tłok sprzęgła. Jest kilka rodzajów tych tłoków sprzęgła tam. Nie wiem, czy to będzie widać. Ręce są brudne. Z takimi tutaj o śrubkami, albo bez śrubek, albo jeszcze w serii 7000 jest taki gruby, bo tam już jest inne ciśnienie. Wtedy dlatego, że ten tłok jest taki gruby, to tam już jest inne ciśnienie tutaj na ten zawór i dlatego ten tłok jest grubszy. Nie wiem, jakie tam jest ciśnienie, nie pamiętam już teraz. Musiałem zerknąć w instrukcję. Instrukcję mam, ale nie męczcie mnie. Instrukcję mam, w katalogi mam. Wszystko mam to, co ma serwis John Deere, ale nie męczcie mnie, bo już nie mam siły. Nie teraz. W zimę będziemy sobie tam to robić. Będę pokazywał wam, jak to wszystko na spokojnie. Będziemy maszynki serwisować przez moje filmiki, ale nie teraz. Także takie problemy, jeżeli się nie załącza główne sprzęgło. No pierwsze oczywiście sprawdzamy. Walnę wam pokażę, fajne to. Pierwsze sprawdzamy bezpieczniki. A propos tego, co tu teraz widzicie, taką naklejeczkę będzie każdy tu zatrzymywał, jak zasłuży u mnie. Za darmo. A taką, jak sobie będzie chciał kupić. Nie, nie sprzedawać nie będę, bo nie można sprzedawać, bo nie można wykorzystywać, wiecie, tam takich danych. Dobra, wracamy do tematu. Sprzęgło pierwsze sprawdzacie bezpieczniki, później sprawdzacie przekaźniki. Polecam kupić od razu, jak maszyna się kupuje, instrukcję obsługi sieczkarni. Tam jest wszystko, który przekaźnik do czego, także nie ma żadnego problemu, żeby dojść, który to przekaźnik jest od sprzęgła. Jeżeli sprawdzacie na cewkach, że cewkach, czyli takich tych o, sprawdzacie, że prąd dochodzi wam do tego rozdzielacza, który jest pod sprzęgłem, no to wtedy jest wina w rozdzielaczu.
Co tam ja jeszcze chciałem pokazać wam dzisiaj? Zapychanie. Panie nie chce wciągać, sieczkarnia mieli się tam w gardzieli. Nawet się rymuje. Mieli się w gardzieli. Co to może być? No otóż to może być, słuchajcie, taki macie tutaj wałek drugi u góry w gardzieli. Napędzany sześciokątem, ośką sześciokątną. Standard to jest w tych sieczkarniach, że ten sześciokąt się obrabia i ta tulejka tu w środku, ta sześciokątna też się obrabia, bo tego sześciokątu tu w tym walcu jest tylko jakieś 10-15 cm, a wałek wiadomo w środku jest pusty później. No i to ciągnie tylko po bokach, tak, ten sześciokąt. Dlatego się obrabia. Jest, powiem wam, że ostatnio tam patent na to, strzelę sobie teraz w kolano, bo już i tak nie mam tych wałków, ten jest uszkodzony. Jest patent na to, żeby to zregenerować, słuchajcie. I teraz słuchajcie mnie uważnie. Taki klucz, tylko że 32, tylko że 32. Tu wytaczamy, to jest to, te boki są metalowe. Dajmy do tokarza, wytaczamy to tutaj, tą tulejkę. Ta tulejka jest też takiej długości, może 10-15 cm. Wytaczamy tą tutaj ten element tego sześciokątu. Ucinamy to tutaj, tam jest na 3/4 cala taki duży będzie. Ucinamy ten element, który jest na 3/4 cala kwadratowy. Zostaje nam element sześciokątny. I wspawujemy to tutaj z jednej, <clears throat> z drugiej strony. I już mamy wałek zregenerowany. W oryginale, tak jak mówię, w oryginale też jest to tak, że jest to gdzieś ten element sześciokątny jest tutaj dotąd, gdzieś 10-15 cm, 12. No a będziecie mieli tam, nie wiem, można ewentualnie dwa te klucze zespawać. Warto wtedy kupić nowy pręt, ten sześciokątny, i na tym pręcie sześciokątnym to od razu zespawać dwa, polecam dwa te klucze zespawać, żeby to przedłużyć tutaj. Nie spawajcie na całości, bo nie wyciągniecie później tego w razie jakiejś tam awarii, czy nie wiem, demontażu tam przekładni, czy czegoś, czy blach, to nie wyciągniecie wtedy tego, także lepiej niech to tak jest. Ze dwa te klucze takie wystarczająco będą dobre. Spawujecie i macie zregenerowane. Ile te klucze mogą kosztować? 2 czy 3, 100 zł, niech nawet. Za nasadki na 32 cale, na 32 klucz, milimetry. 100 zł niech klucze kosztują i usługa tokarza, nie wiem, 100-200 zł. No to macie jakieś 300 zł.
Sześciokąt i tak musicie kupić, i tak samo mówię o samym wałku, tak? No to i spawanie, nie wiem, no niech to kosztuje nawet 500 zł. Jakby ktoś to robił taśmowo, no tam na większe to pojedyncze może by tam jakieś transporty, coś to wyjdzie więcej. No ale niech to wyjdzie 500 zł usługa i macie wałek dobry. A wiecie, ile kosztuje taki nowy. No do tych 500 dodajcie spokojnie 0. To tyle kosztuje ten wałek. Tym, co pomogło, proszę się odwdzięczyć. Wódki nie chcę. I już mamy wałek zregenerowany. Nie wiem, ile to pochodzi, ale trochę wam uratuje życie, bo ten wałek w oryginale kosztuje tam ponad 6000, w zamienniku chyba ponad 3-4 tysiące, czy 4,5 chyba. Także myślę, że warto się pobawić, bo te wałki po prostu idą jak woda. Nie mam już, tu jest jakiś tam uszkodzony, został mi jeden. Jak to sprawdzić? No, bierzemy za ten walec tutaj wciągający i jak jest sieczkarnia unieruchomiona, to łapiemy albo za ten, albo za tamten walec łapiemy. Patrzymy, jak jest obrobiony ten sześciokąt, to będzie tamten się luźno kręcił. No i wtedy wiadomo, że trzeba to rozbierać i robić. Także myślę, że to na tyle dzisiaj. Jeszcze tak dla wiadomości, tarczki sprzęgła w postaci takiej, że jaki powinien mieć wymiar. Tutaj pod spodem macie tarczę jedną i tu jeszcze powinna być u góry ta przekładka bez okładziny. Jak mierzymy to razem, tutaj powinno mieć nominalnie 69 mm, zużycie do 60 mm, 9 mm może być zużycie. Mniej już nie może być, bo tłok sprzęgła nie dociśnie wam tego, po prostu i będzie się ślizgało. Także tyle może być, do 62 razem. No wiadomo, nasi potrafią tam dołożyć przekładkę grubszą, bo może są dwa typy przekładek i trochę jeszcze pojechać do końca, no. Ale to wiadomo, Polak potrafi. To na tyle z wiadomości sieczkarniowych. Widzieliście w babce takie coś? Niektórzy pewnie widzieli. Wentylator z 6 łopatami zamiast 4. Były takie wersje, rzadko spotykane. Original. Original. Rzadko spotykane, ale się zdarzają. Łopaty już niestety sprzedane, ale nawet śruby oryginalne widzę. Jakie grube, zobaczcie. Łebki mają.
Łopaty już niestety szczęśliwy nabywca już bierze. Ale tu widzę, ta blacha jest nowencja. No, noweczka. Te też są, widzę, ładne. Ta jest oryginalna, widzę u góry. Albo też robiona. Nie, bo tutaj widzę, że już jest robiona. Ale nawet dobrze zrobiona. Także wentylator będzie do sprzedania, tylko łopatki trzeba będzie dokupić sobie.